Dzień dobry widzowie. Przedstawiam wam nasze zawodniczki. Cześć, jak się nazywasz, jak się czujesz przed wyjazdem?
Cześć, nazywam się Laura, czuję się dobrze.
Wygadana, nie?
Wygadana. Siemka, przedstaw się.
Cześć, jestem Nikola.
E, jak nastawienie przed... Ym...
Ty w ogóle wiesz, gdzie lecisz?
Ja?
We Wenecja.
Wenecja. Jak się nazywasz?
Cześć, nazywam się Zuza.
E, opowiedz o wszystkich swoich osiągnięciach dotychczasowych.
No to srebro na Europie, nie? <laughs> Świata i terenie.
E, utytułowana zawodniczka.
Wiem, to ci kupię.
Należą się brawa. Jak się nazywasz?
Lidia, miło mi.
Okej, pokaż swoje kolczyki. Prawdziwe srebro? Tak. Bogata. Idziemy dalej. Mamy dwie nasze perełki, diamenciki tak zwane.
Witam. Witam, dzień dobry. Jestem Nadia.
Dzień dobry, Tosia.
E, widzowie, zdecydujcie, która ładniejsza.
To się Hader. O Jezu.
Czy ja? Idziemy dalej.
A powiedz, poczekaj, powiedz jeszcze, jak jechałyśmy dzisiaj, mm, busikiem jechałyśmy, powiedz, jaką emocję po angielsku się nauczyłaś dzisiaj, czego się nauczyłaś, no?
Scared. I am scared.
I patrz na nas i mówi.
Come on, come on. Ostatnie dwie. Jak się nazywasz?
Julka.
Nazwisko.
Świta.
Dobrze dzisiaj wyglądasz. Ale co pijesz?
Woda.
Prawdziwy sportowiec. Siema.
Siema.
Eee, how are you? Widzę, że masz tutaj pięknego naszego orła.
Orzełka.
Czujesz dumę, nosząc taki strój?
Pewnie tak.
Ja również. Bo
Może, możesz zadać jeszcze jedno ostateczne pytanie, takie najważniejsze, jakie ci przyjdzie do głowy.
to wygra dwumecz. Polska. Dziewczyny są mocno zmęczone.
Natalio, czy możesz mi zdradzić twój sekret? Że jesteś najmniejsza, masz największą torbę z zakupami?
Sorry, unboxing.
Sałatka, oliwki, kukurydza, pomidor, sałata. Malineczki, boróweczki.
A co pokażesz?
No i, ty, i tyle, nie?
Tak.
Po przylocie zrobiliśmy rozdruk z trenerem Przemkiem, później czekała na nas kolacja od naszych gospodarzy.
Czyli tak.
Dawaj.
A! Będzie, będzie normalnie.
Skończyłam żartować.
Normalnie.
Już będę poważna.
A! Ona stoi jak ja.
Film z Włoch będzie niepowtarzalny na pewno, nie? Jedziemy nóżki na krzyż, luźno. Pomału. Uwaga. Nie wiem, takiej krótkiej z przyspieszeniami.
Mhm. Odpalamy się już.
Pozdrawiam mojego tatusia Albercika.
Czy taki trochę chłodek, może chyba ale...
Pięknie.
Mogę sobie wejść tam?
No wejdź sobie czemu. Możecie wejść się zapoznać.
Dobrze, jazda. Zobaczcie najciekawsze fragmenty walk w wykonaniu naszych kadrowiczek.
Ja bym tylko chciała powiedzieć, że nasze dziewczyny są on fire, top, top.
E infine di questo intenso match Renislav Leniak e Kamil Elita.
Jak wyglądam?
Arbitreranno quest'ultimo match il signor Marco Totta di Monfalcone, Mani, Antonio Nigro e Krzysztof Zela.
Dzień dobry. A ja jak wyglądam? Pozdrawiamy i wysyłamy. Działa? Nie chcę
Jest, jest trzydzieści osiem minut.
Categoria la seconda ripresa. Fine di questo bellissimo, mentre domenica ci sarà il ritorno a Bologna alle ore diciassette.
O, pięknie.
Okej, okay. First impression.
Dzień dobry. Oto my.
English, please.
Idziemy dalej. Come on! How much is your outfit?
Prezent, spodnie stuwa, bluza prezent. A ja bym chciała pozdrowić, bo obiecałam. Pozdrawiam Wiktorię Rogalińską, moją ulubioną sparring partnerkę ze Skorpiona. Trzymam kciuki Wiksa za turniej w Brazylii i przesyłam buziaczki.
Powodzenia.
So we're going to be walking through. So we left sort of the new part, the great city, the, the port city. The first thing you saw was a huge space, a huge port, big buildings, modern buildings. White castle near the ocean's edge. Can you see?
Będę pierwszy, nie dojaram. Tak jak cały klub nawija ze mną wersy. To z twarzy zmywa grymas, koleczy cię jak sensy Mila. Nie ma co dybać, wyrywam z życia kęsy przy was.
Weź to do Proste przyjemności, najcenniejszy. Ale tam załóż się na wodę.
Ja wiem, bo jedna ręka.
Dobra, wszyscy jedziemy. Wszyscy są?
Nikola Jasia!
Dawaj, jeszcze raz.
Wcinaj się.
To wygra mecz!
Polska!
Dzień dobry, teraz ja nagram trenera. Kurde, czemu? Jeszcze raz. Ale chcę zdjęcie dla mamusi. Jakie szczęśliwe dziecko.
Dawaj, rozwalaj.
Oglądaj. Wow.